W poprzednim odcinku.
Bo 6 czerwca to jest dzień, kiedy ostatni dzień, kiedy się zobaczą. To jest dzisiaj, one jak nic się powiesiły na strychu! Albo uprawiają tam dziki lesbijski seks.
Cześć wszystkim, tutaj bunnykou i witam Was w kolejnym odcinku naszego Let's Playa z gry Gone Home. Patrzcie, zrespiłam się z krzyżem w ręku. I jestem koło żarówki, więc to wcale nie jest taki dobry pomysł. O, proszę. Ale znowu mam mój krzyż. <laughs> Także gra się buguje nieźle, bo najpierw miałam krzyż, zrespiłam się z prezerwatywą, <laughs> a teraz znowu zrespiłam się z krzyżem. Tak, o. I właśnie nim rzuciłam. Tak, ale mam mój krzyż, proszę bardzo. Nie wiem, jakim cudem on się tu znalazł. Gra jest dziwna <laughs> pod tym względem. Dobra, wrzucamy tu krzyż. Okej, zacznijmy od tego, że wszystkie zboczusie i zboczuszki tego świata prosiły mnie o to, żebym jednak znalazła i przetłumaczyła pierwszy raz Sam i Lonnie. I będę na tyle paskudna, że to zrobię. <laughs> Także uwaga, cofamy się do notatki i czytam. It's like a drug. The first time was in my room in the middle of the night. I woke up and Lonnie was kissing me. The clock said 3:13. His face was spectral in its dim red light. Then I could only feel her. It was different than any time I've done it myself. My head was swimming. I felt disembodied, transported badly, like being caught in a powerful current, having no control and wanting more. I broke, and I didn't want anything but it again, like a drug. Strategy. Sleepovers are good, but there have been close calls. The basement is good, but cold and smells. My car is good, but riskier still. Plus, glue's crumbled. Someday we won't have to sneak around anymore. <laughs> I teraz tłumaczę dla zboczuszków, więc uwaga, opis pierwszego razu Sam i Lonnie. Ta, ta, ta. To jak narkotyk. Nasz pierwszy raz odbył się w moim pokoju w środku nocy. Obudziłam się, a Lonnie mnie całowała. Zegar mówił, że jest 3:13 nad ranem. Jej twarz była niczym... Jej twarz była taka spectral, to jest, jej twarz była taka nieziemska w tym delikatnym, czerwonym światełku. A potem mogłam ją już tylko poczuć. To było inne uczucie niż to, kiedy robiłam to sama. Moja głowa odpłynęła, czułam się taka pozbawiona ciała, zupełnie przeniesiona gdzieś w inny wymiar. Zupełnie jakby złapała mnie jakaś tajemnicza siła i kontrolowała mnie. Ja sama nie miałam żadnej kontroli, jedyne co to chciałam więcej. Złamałam się, I broke, to jest taki pękłam. Pękłam i nie chciałam już nic, tylko tego samego jeszcze raz i jeszcze raz. To jak narkotyk. O, <laughs> tak, więc to jest namiętny opis pierwszego razu Sam i Lonnie. I jeszcze jest strategia. Więc sleepovers, jak to powiedzieć po polsku sleepover? Sleepover to jest wtedy, kiedy śpi się u kogoś w domu. Czyli zostanie na noc w domu jest ok, Ale było kilka razy, kiedy prawie nas przyłapali. Piwnica jest spoko, ale jest tam zimno i śmierdzi. Mój samochód to dobry pomysł, ale to wciąż niebezpieczne i jeszcze się trzęsie. Ale kiedyś nie będziemy musiały się już tak chować i będziemy już zawsze razem. Och, ach, tak. <laughs> Więc to jest koniec. Wracamy do gry, tak. Więc mam nadzieję, że wszystkie zboczuchy i zboczuszki są już usatysfakcjonowane. A ja teraz wracam do grania. Co my tu mamy? To już czytałam. To jest kaseta, kolejna kaseta. Nie, ja się tych płyt ich nie chcę słuchać. Co my tu mamy? Dzwoneczki. Kitchen, library, front door, Mr. Mason's room i guest room. Okej. Co ja mogę dzwonić? I brakuje takiego od library. Okej. Jezu, jak tam jest ciemno. Safe. Nie znamy kombinacji do safe'u. O Boże, jak tam jest... Uuu, coś... Co to jest? Terry 86 8788. Terry to Terence. To był mój dziadek czy tata? Ja nigdy nie wiem, który jest który. Okej, tam jest żarów. Co to był za cień? Nie, to mam nadzieję, że to tylko są cienie tego. Oh, it doesn't work. Świetnie, to ja tam nie idę. Kurde, niebezpiecznie tutaj. Arbory here. O, co my tu mamy? Pokój. O, dowiem się, co jest po prawej stronie, bo tutaj nie byłam. Ła! No, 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 no! Nie róbcie mi tak, kiedy ja się odwracam tyłem do ciemnego korytarzu. Psik piorunie. Dining, czyli w tej części jest kuchnia, jest jadalnia, jest szklarnia, pralnia i washroom. I taka chyba łazienka. No washroom to jest do sprzątania, do mycia. O Jezu, dobra. Potrzebuję motywacji. Tut, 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 tut. Tu nic nie ma, to jest po prostu ciemno, tak? W sensie... To już jest koniec. No dobra, to jest jakiś składzik drewna i tam nic nie ma. Ja to zamknę, bo to mi się nie podoba. Dobra, tam była jeszcze jakaś część. Ale byłam odważna i tak musicie powiedzieć, że byłam odważna. Mogłam wziąć mój krzyż, kurczę. Nie wiem, czy brać mój krzyż, czy nie. Tylko wiecie, ten krzyż nie lubi się, kurczę, ze światłami. To jest takie... Dobra, ja to zostawię, bo to daje mi trochę światła na pomieszczenie. Czekajcie, tamtędy weszłam, prawda? I tu jeszcze nie byłam.
Wow, ile gazet. Coś tu pewnie jeszcze znajdziemy, czekajcie. Co my tu mamy? Gazety, gazety. O! Pudełeczko. Co to? Nic? Książka. Mason Pharmacy. Okej, to jest coś z książki, znaczy z książki, o Boże. To są jakieś akta z tej apteki, która należała do tego mojego wujka, świra. Cicho, piorunie. Najbardziej mi się podobało to zagrożenie powodziowe. Nie, informacje wszędzie, że jest zagrożenie powodziowe, ja chodzę po piwnicy, nie? Co tam? Hej ho, hej ho. Kartka, pocztówka. O, jakie ładne! Hey Sam, I'm writing to you from Multnomah Falls. I'm here on a stupid class trip, which is stupid because it's March and I don't know if anyone running this school has been to Oregon, but it's cold and rainy as shit in March. I wish you were here. Oh wait, you are here because I'm writing this to you and the gift shop. Oh shit. I hear you coming. <gasps> Oh my god. Czyli one były razem na wycieczce, Sam i Lonnie. A Lonnie postanowiła i tak wysłać pocztówkę do Sam z wycieczki, na której są razem. Och, jakie to romantyczne. Nie, to strasznie głupie. I ta pocztówka mówi tak: droga Sam, piszę do ciebie z Multnomah Falls, to jest jakaś miejscowość, nie wiem, no to w te wodospady w każdym razie. Jestem tutaj na głupiej wycieczce klasowej i jest to kretyński pomysł, bo ta wycieczka ma miejsce w marcu. I nie wiem, czy ktokolwiek, kto kieruje tą szkołą, kiedykolwiek był w stanie Oregon w marcu, ale to jest zimno i pada, jest beznadziejnie w marcu. Mam nadzieję, że chciałabym, żebyś była ze mną. A nie, czekaj, jesteś ze mną? Bo piszę ten list właśnie teraz, będąc w sklepie z pamiątkami. O, czekaj, słyszę, że już idziesz, Lonnie. Tak.
They tell you to stick with the group on field trips, Katie. There's a reason for that. Lonnie and I snuck off on the side paths at Multnomah Falls and got a little lost. Okay, a lot lost. Like, for hours. Right before the bus left, we found a trail and came running down the path, soaked and covered in mud, shouting for the bus not to leave. The school called home. Mom and Dad said, "You didn't get into trouble like this before you met that Lonnie girl." But I don't think they know about us. The kids at school, though, I'm really afraid that's a whole other story.
Okej.
Stick with the group, Katie. Stick with the group.
Okej.
Więc Sam mówi tak, że na wycieczkach powinno się trzymać zawsze grupy. I jest ku temu powód. Jak byłyśmy na wycieczce w tych Mount Pain wodospadach, to oddzieliłyśmy się na chwilę od grupy. W wiadomym celu chciałby się miziać na skałkach. Oddaliłyśmy się troszeczkę od grupy i się zgubiłyśmy. Okej, strasznie się zgubiłyśmy, do tego stopnia, że nie mogłyśmy kompletnie znaleźć grupy. I już dosłownie chwileczkę przed tym, jak autobus miał odjeżdżać, czyli zrezygnowali z szukania ich, w ogóle wiwat szkoła, <laughs> tak, moment, chwileczkę przed tym, jak autobus miał odjeżdżać, udało nam się znaleźć ścieżkę i biegłyśmy tam całe mokre, całe w błocie, krzycząc na autobus, żeby się nie zatrzymywał. I ze szkoły zadzwonili do rodziców i rodzice powiedzieli... Co to było? Oskar, opowiadam, poczekaj! Oskar! I rodzice powiedzieli, że dopóki nie przyjaźniłaś się z tą Lonnie, to nie wpadałaś w takie kłopoty. Ale wydaje mi się, że oni wciąż nie wiedzą, co jest między nami. Tak mi się wydaje. Ale dzieciaki w szkole, to już troszkę inna historia. Pamiętaj, Katie, zawsze trzymaj się grupy. Co my tu mamy? Newspaper. Marston's Pharmacy changes hands. My street, but under management. The shoppers and my street surprised today by the announcement Marston's Pharmacy will change ownership the first since the assistant. No dobra, są jakieś tak cały czas notatki odnośnie tej w apteki. Oś ty w zad! Ile to jest tych tajnych? W ogóle za szafą. Ciekawe, czy ja to sama otworzyłam? Czy to ktoś już odsunął? Bo nie wierzę, że rodzice tego wcześniej nie znaleźli, nie? To stoi taka szafa jeszcze tam się... Ty, ale tam się świeci światło, ja go nie zapalałam. Halo? Czyny? Jak nie gaśnij, proszę. Okej. Proszę was o trzymanie kciuków. <sighs> Tut. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. Tut, tut, tut. Boże, przestraszyłam się jakiejś rury. Tam jest jasno. Tam jest jasno. Tu, tu, tu. Nie odwracam się. Halo? Haha. Tu, tu, tu. Ciekawe, gdzie wyjdę. To jest jakieś tajne przejście znowu, widzicie?
Ciemno tu jak w dupie. Moment. Moment. To jest mój pokój! No to zaje fajnie, żeście mnie wsadzili do pokoju, do którego każdy może wejść z jakiejś mrocznej piwnicy. Mamo, nienawidzę! Czy ta kartka tu wcześniej była? Bo nie jestem pewna. Katie, mamy dat. Okej, była. Dobra, to jest mój pokój na górze. No to okej. Niech to zostanie tak. Niech to zostanie tak, to jest spoko, a ja wracam tutaj. Do mojego nowego odkrycia. Jaka creepy zielona lampka. Okej. Światło. Nosisz je w sobie. Okej, gdzie my znowu jesteśmy? Komiks! Woman Out Loud. Okej, czy czytam jakieś komiksy z jakimiś superbohaterkami kobietami? No w sumie tak, jak one są takie tego. Co my tu mamy? Uuu, widzę. Przestań. Skarpetka. Ciekawe, czy znajdę zużyte majtki. Nie, znalazłam kasetę kolejną. Nie, ja tych kaset nie lubię, bo one tak strasznie wyją. Jeśli one są ważne, to przepraszam, ale one tak strasznie wyją, że ja nie mogę tego słuchać. Bratmobile, The Revenue <laughs> Gun is Plum. O matko, ile tu jest tych karteczek. No dobra, czytamy. Ale to jest jakaś, czekajcie. To nie jest chyba pierwsza część. Okej, The Psycho House Girl. The coolest stuff about being a psycho house girl. Cool thing number one. Everybody in the hall thinking you don't know they're looking at you and whispering as you walk past because I guess they haven't heard of Percival. Okej, Psycho House to jest dziewczyna z domu wariatów, czyli ja. Najfajniejsza rzecz w byciu dziewczyną z domu wariatów. Fajna rzecz numer jeden. Wszyscy na korytarzu myślą, że nie wiesz, że na ciebie patrzą i szepczą, jak tylko ich mijasz, bo chyba nie mają pojęcia, że masz coś takiego jak uszy. Co tu jest dalej? That's a lie, my mom and dad. That's a lie to mom and dad situation, but it was so worth it. The girls on stage were just so loud and real and awesome, and everybody was moving together like an. Okej, to jest jakiś wpis chyba po koncercie. To było kłamstwo, okłamałam mamę i tatę, ale było warto. Dziewczyny na scenie były takie głośne i takie prawdziwe i to było takie super! I wszyscy się ruszali razem jako jedna wielka ściana dźwięku.
I ta pierwsza część. Costume, Skeletons and Devils, Cheerleaders from the Smells Like Teen Spirit video. One girl just like Jackie Kennedy. To mi wygląda jak jakiś plan do teledysku. Bo to jest tak, kostiumy. Kościotrupy i diabły, cheerleaderki z teledysku Smells Like Teen Spirit Nirvany, polecam. Jedna dziewczyna ubrana jest jak Jackie Kennedy. I to jest tyle. Nie wiem, o co chodzi. Podejrzewam, że to jest jakiś plan właśnie teledysku. <gasps> Pizza! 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 Co to? Girl Justice Now. Okej, to jakieś kolejne propaganda. I znowu coś zginęło. I znowu coś się zgubiło, czyli wiem, że zrespię się z tym w ręku w następnym odcinku. To jest po prostu takie why. No dobra, co my tu jeszcze mamy? Read letter. Samantha Greenberg ever here. To jest z Senior High School, z liceum. Dear Mrs. Greenberg, I appreciate the time and effort you put into writing your letter. It showed initiative and it was well written, but it does not change my mind on this matter. While I understand that Miss DeSoto is a friend of yours, the fact that the matter is that she defaced school property with profanity, the fact that she allegedly defeated her own locker retaliation from another student doing the same as yours is immaterial. Is immaterial. As to your complaint that is no other student has been punished for their part of this incident, the fact is that no guilty party has come forward and has been no convincing evidence to the defeated your locker. In other words, there is no one to punish. It would suggest letting this issue to drop, which is one personal retaliation to yourself. Okej, to jest generalnie list od dyrektora do Sam. I mówi, że dziękuję jej za list, który do niego wysłała. I rozumie też, że Lonnie jest jej przyjaciółką, jednak nie zmienia to faktu, że zniszczyła coś, co należało do szkoły. I rzeczywiście jest powiedziane, że zniszczyła swoją locker, to są te, o Boże, to są te szafki, bo w Stanach mają takie szafki, każdy w szkole ma swoją szafkę na kod i może tam trzymać swoje rzeczy. I generalnie chodzi o to, że Lonnie zniszczyła swoją szafkę albo czyjąś szafkę. Nie, zniszczyła, to jest powiedziane tak, że zniszczyła swoją szafkę, dlatego, że jakiś uczeń zniszczył szafkę należącą do Sam. Przynajmniej tak wynika z tego, co powiedział tutaj dyrektor, co nie ma sensu. Ale to jest, że she defaced her own, czyli zniszczyła swoją, za to, że inny student zniszczył szafkę Sam. Nie mam pojęcia, o co chodzi. I mówi, że rozumie, niestety nikt inny nie zostanie ukarany poza samą Lonnie, dlatego, że nikogo innego nie przyłapali. Jego zdaniem ona po prostu stara się zwrócić na siebie uwagę. I to jest wszystko bullshit. O.
I don't get Lonnie sometimes. Like, her band, and our zine, and her hair, and everything are all anti-authority. But I watch her in JROTC, and she's doing drills in perfect formation, following orders, no question. And there's all this stuff in the news about don't ask, don't tell. Like, she's <laughs> going to join the army and then have to lie about who she is? She said they don't need to know what they don't need to know. Like it was no big deal.
This from the girl who trashed her locker to, like, defend my honor. I've learned when to stop arguing, though. I don't think Lonnie even gets Lonnie sometimes.
Okej, więc Sam powiedziała nam, że czasami nie rozumie Lonnie, bo Lonnie z jednej strony jest taka proanarchia, nie słuchamy się nikogo, żadnych zasad, czerwone włosy i tak dalej. A z drugiej strony, kiedy widziała ją na jakimś tam szkoleniu wojskowym, to słuchała się wszystkich poleceń, w ogóle wykonywała wszystko bez zająknięcia i tak dalej. I to jest takie dziwne, bo z jednej strony walczy, a z drugiej nic. Tak samo było w szkole, kiedy zniszczyła swoją szafkę, żeby bronić jej honoru. I powiedziała, że to niby nieistotne, ale jednak to było istotne. A tak samo również w wojsku jest tak, że mówi się, że nie wolno zadawać żadnych pytań i nie powinno się w ogóle odpowiadać na żadne pytania, że w wojsku nikt o nikim nie powinien nawzajem nic wiedzieć. I Lonnie mówi, że to jest w porządku, że oni nic o sobie nie wiedzą, że to tak powinno być. Ale z drugiej strony Sam mówi, że to nie powinno tak być, że ona by nie chciała, żeby tak cały czas udawać kogoś, kim się nie jest. Ale Lonnie powiedziała, że się z tym zgadza. I cóż, Sam na koniec stwierdziła, że wydaje się, że czasami Lonnie nie rozumie Lonnie, że to wszystko jest takie dziwne. Tak rzeczywiście mamy taką dziewczynę wojskowe buty, w ogóle autorytarną, taką ła, o, czekaj, co my tu mamy? O, czy ona rysowała anime? Captain R, okej, narysowała jakieś mangi, spoko. Had enough, miałam dosyć. Heard enough? Słyszałaś dość? Kicking against the patriarchy. <gasps> Okej, jakieś takie panie patriarchów. Co to, co to, co to? Uuu, patrzcie, to ta manga jest białcza. Moment, no idź sobie. No idź. Halo. O. Ty, to jest ta sama manga w kolorze. To ona rysowała tą mangę o tej kobiecie super silnej. Zarąbiście. Naprawdę. Co my tu jeszcze mamy? Uuu, czy ja widzę chipsy, tak. Jeszcze zamknięte to na pewno są świeże. Wciąż mi się ich walną. Nie no dobra, nie będę jej wyżerać chipsów. Jakieś plakaty. A tam mi się nie podoba. Halo? Halo? Okej. Tu jest jakieś światło tam. Wygląda to creepy, nie ma światła. No dobra. To się coś... Okej. O, widzę więcej światła. Widzę więcej światła. Pyk. No, ale ej, nie mrugaj. Oskar psik. Dobra. Gdzie my jesteśmy? Unlock from the inside. Odblokować od środka, ale jak to? Gdzie my jesteśmy? No. Tam jest napisane. Guardian angels up above bless this house with lots of love. Okej, czyli że czuwają anioły nad tym domem. Tak mi nie rób. Stary. No ej! O, Oskar! O, Oskar, ej! Bo nasze anioły na ciebie.
Wow, to jestem w tym drugim skrzydle! Zarąbiście! Dobrze, dobrze, to już wszystko wiemy. Moment, wydawało mi się, że tam ktoś szedł. Może już mam jakieś... O, mamy takie totalne. Co my tu mamy? Salon Josephine, Jan... Moja matka! O Boże, nie, moja matka... Oskar, przestań, tutaj czytam! Ty, moja matka wydała 120 dolarów, to jest 400 zł na fryzjera i manicure. Mamo, czy ty jesteś nienormalna? Po prostu tak, rachunek piękny, tak, pogratulować, naprawdę. Zrobiła sobie manicure i trwałą, i szamponik, i farbę na włosy. Po prostu. Ej, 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 Oskar, Oskar! Słuchaj, Oskar, tam na górze jest dla ciebie zajęcie, tak? Nie denerwuj mnie. Co my tu jeszcze mamy? Książkę. Uuu, Española! Española do hola. Dobra, co my tu mamy? Order of promotion. Head of the Green Belt. Due to the employment emergency operation last year, the service operation personnel Oskar, cicho czytam. Your assistant will be elected to fill the position as national position. A, no dobra, generalnie w skrócie moja mamusia dostała awans. Stwierdzili, że jest wspaniała i wykonuje niesamowitą pracę i na pewno im wszystkim tam pomoże, jak ją przeniosą gdzieś tam i w ogóle niech odpowiem jak najszybciej. No, moja mama jest fajna i dostała awans. Tak. Ej, Oskar, nie rób mi tak. Dobra, o, słuchaj. Tam na górze, na strychu są dziewczyny. One uprawiają dziki lesbijski seks. Poszedłbyś pooglądać, a nie tutaj, kurde, zawracasz mi dupę! Sik. No. Ach, te duchy, no nie wiedzą, czym się zająć. Hey Lonnie, sorry my mom was such a bitch. Uuu, mocne słowa jak na trzynastolatkę. Hey Lonnie, sorry my mom was such a bitch last night. She's hardly even around since her forest is like an hour away, and then when she's like home, she takes on you because you're not a member of the family and she knows you won't call on it. So I'm sorry. <laughs> Okay, no, she's just jealous of our cool and for freewheeling lifestyles. I feel sorry for you. I'm lucky my mom lives in Florida. You have to have your mom every day. Sorry, I didn't mean to bring up the mom thing like that. I know I shouldn't complain. No, I'm being serious. My mom is like a psycho Christian, and her new husband Don is a complete tool living in Florida with him and is like eternal punishment in my mind. So, would you rather live with your mom in Florida? No! <laughs> Dobra. Okej, więc tak. Hej Loni, przepraszam, że moja matka zachowywała się wczoraj jak dziwka. Tak, dlatego to jest, no stwierdziłam, że mocne słowa jak na trzynastolatkę. Tak się nie powinno mówić nigdy, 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 ale dobra. Sorry, że moja mama zachowała się wczoraj jak dziwka. Jest rzadko kiedy w domu, bo my jakąś godzinę jedzie do tego swojego lasu, a kiedy wraca już do domu, to wyładowuje się na członkach rodziny, a ponieważ ty nie jesteś członkiem rodziny, to jest jej jeszcze lepiej, bo wie, że ty jej nic nie możesz odprysknąć i tak dalej. Przykro mi. A nie, no spoko, wiem, że jest po prostu zazdrosna, że ma wspaniały i wolny styl życia, ale wiesz co, szkoda mi cię. Moja matka mieszka na Florydzie, a ty musisz się mierzyć ze swoją każdego dnia.
Sorry, nie chciałam przyprowadzać tak po prostu tematu z matkami. Wiem, że nie powinnam się czepiać. Nie no, ale mówię poważnie. Moja matka jest taką psychokatoliczką, wiecie, dewotką taką. O! Jest taką totalnie psychokatoliczką, a jej nowy mąż Don jest takim kompletną zabawką. Complete tool to jest taki, że wiecie, laleczka w jej rękach, nie? I mieszkanie z nimi na Florydzie byłoby dla mnie po prostu takim okropnym, wiecznym karą w ogóle za życie. I to by było takie straszne. Więc co, nie chciałabyś mieszkać ze swoją mamą na Florydzie? Nie! <laughs> To tyle tego. Czy coś tam jeszcze jest skitranego? Tu mam jakąś gazetę. Boże, straszne. Okej, coś jeszcze? O, kontakt, widzę kontakt. Nie, okej. Wiecie co, mi to wcale nic nie podoba. O, co my tu mamy jeszcze? Jakieś bilety. Jakieś coś. Tak, National Tickets, czyli to są jakieś bilety. 25 adults, dwie osoby, Earth, Wind and Fire, Helen Auditorium, żadnych kamer. No dobra, to jest jakiś bilet na jakiś koncert, czy jakieś coś, nie wiem. O Boże, jak tam jest ciemno. Tam na pewno nie będę szła. Moja odwaga to się kończy. Tam jest schowek. Okej. Tak. No, i żaden Oskar mnie tu nie dorwie. W pudełko idzie psik. I co my tu mamy? Notatka. Sam. The school was the coolest thing I found in Mexico and it was like $3 American. I love it. Merry Christmas. Miss you, Lonnie. P.S. Treasure it all as always. Okej, czyli Sam pisze do... Znaczy Lonnie pisze do Sam. Czaszka była najbardziej zarąbistą rzeczą, jaką znalazłam w Meksyku i kosztowała tylko 3 dolce. Uwielbiam ją. Wesołych świąt, tęsknię za tobą, Lonnie. A PS trzymaj ją jako skarb, chowaj ją. No to super, no to jeszcze mamy jakieś meksykańskie czaszki tutaj w domu. To mało tego, że mnie nawiedza Oskar, to jeszcze jakieś duchy Inków, tak? Nie, ja zostaję w tym, nie, ja zostaję w tym schowku, tak, nie. Nie, chcę już nie wyjść, nie. Halo? Halo? Dobra, zgasimy to. Żeby Oskar nie miał się czym bawić. O Jezu, no jeszcze no zaraz natknę się na jakiś kurna katakumbów. Tam nie, nie, tam nie. Zdecydowanie nie, więc idziemy tu. Dużo ciemno. Ciemno, bardzo ciemno. Lampka? Nie? O, światło, światło, światło. Światło! No światło! Dobra. Co my tu mamy? Uuu, ładna jadalnia. Kurde, fajny mamy ten dom. Co tu jeszcze? Oskar, przestań! Naprawdę. Torebka mamy. Psiu. Nie rób tak. Naprawdę. Ja się staram tutaj czytać. Nie przeszkadzaj mi. Zajmij się tymi lesbijkami na strychu. O, co my tu mamy? Książkę o lesie. No, super. I co my tu mamy? Notatkę. Uuu. Hey John, I got two tickets for Evita on Thursday. But my girlfriend says she didn't want her taste in music tastes so ugly again. So that leaves me with an extra ticket that I thought.
You might be interested. Boże, też się interested in. That leave me. Tak. So, aha, czyli okej, dobra, and you might be interested in. More dead than clearing trash in the freezing rain, right? Okej, wiecie co, miałam problem z patrzenką, ale to jest tak, że hej, ja mam dwa bilety na jakiś tam EWF w czwartek, ale moja dziewczyna mówi, że nie chce, bo ma okropny gust muzyczny. I generalnie tam jest taki tekst, że moja dziewczyna nie chce, więc w takim razie pójdę z tobą, będzie fajnie, przecież szkoda zmarnować bilety, nie? Czyli słuchajcie, czyli już wiemy wszystko. Moja matka się puszcza z jakimś Rickiem i na pewno siedzi teraz u Ricka. Sam się puszcza z tą Loni i na pewno teraz siedzą na tym strychu i uprawiają dziki lesbijski seks, więc pozostało mi tylko znaleźć tatę i zagadka rozwiązana. Tadam! <laughs> Ostatnie, czego mi brakuje, to znaleźć tatusia i będzie święty spokój, ale to w takim Oscar. Okej, to w takim razie zróbmy tak, że zakończę ten odcinek. Ciekawe, gdzie się zrespię. Czy teraz się zrespię znowu z tą lesbijską, tą plakietką na ręku, taką tego zespołu, no ja. Czy też nie. W każdym razie dzięki wam za ten odcinek i widzimy się w następnym. Bo już wystarczy tego dobrego i już rozszyfrowałam prawie całą zagadkę, więc jest dobrze. <laughs> Trzymajcie się. Pa!